Dzisiaj jest mój dzień wolny, także ugotowałam sobie rano na spokojnie owsiankę. To jest owsianka z 4 łyżek płatków owsianych, z mleka posłodzona erytrolem i na wierzchu macie całego banana, całą marakuję i troszeczkę miodu akacjowego. Przyszedł już czas na moje bardzo paprykowe drugie śniadanie, czy tam lunch, jak zwał, tak zwał. I mam tutaj kromkę takiego bardzo ciemnego chleba z serkiem homogenizowanym ziołowym, z sałatą, plasterkiem sera żółtego, plasterkiem wędliny i pomidorkiem. Tu mam świeże, słodkie papryki, a tu mam takie małe konserwowe, ostre papryczki ze sklepu tureckiego. Nie najadłam się, więc dożeram jeszcze orzeszki makadamia. Na obiad mam dzisiaj cannelloni z mojego autorskiego przepisu. Przepis możecie znaleźć na kanale, będzie też w linku poniżej. I do tego sałatkę. Jeszcze nie wiem, czy to jest mój ostatni posiłek w tym dniu, ale nazwijmy to kolacją. Mam tu pół jabłka i tu jest taki kawałek, widzicie jaka wielkość, to jest widelczyk deserowy. Zrobiłam dzisiaj pierwszy raz w życiu bardzo dziwne ciasto, którego głównym składnikiem jest ugotowany maniok, który tutaj mam w tureckim sklepie w cenie zwykłych ziemniaków. Także postanowiłam wypróbować ten przepis i jest to bardzo gąbczaste ciasto, wręcz takie jak budyń, mimo że było pieczone, ale w smaku jest po prostu przepyszne.